Cześć, nazywam się Basia Pawlicha. W tej chwili za chwileczkę zerwę ze swoim chłopakiem, który właśnie się umówił na randkę z moją nowo poznaną koleżanką. Idziemy. Cześć! I co, to się nazywa mecz?
<clears throat> Ja wiedziałem, że tu wyjdziesz.
Nie, nie wiedziałeś.
Wiedziałem.
Nie.
Wiedziałem.
Tak wygląda mecz u kolegów?
Ja wiedziałem, że tu będziesz.
Nie, Olaf, nie wiedziałeś, kurwa.
Wiedziałem.
Nie. W tej chwili oddaj mi klucze do mieszkania.
Tak?
Tak.
Wiedziałem.
I masz się więcej nie pokazywać u mnie.
Jutro się pokażę.
Nie, Olaf, ja ci przywiozę rzeczy. Mam na to sobotę i niedzielę. Ja ci wszystko przywiozę, ty się o to nie martw. Ale kurwa, żeby takie coś mi robić, to jest po prostu jakieś niepojęte, Olaf. Masz szczęście, że trafiłam na uczciwą dziewczynę, która mnie o tym poinformowała. A ty masz pecha, że jesteś takim frajerem i możesz mnie zdradzać na prawo i lewo. Rozumiesz to? Kim ty jesteś, kurwa? Najgorsze jest to, że ja nie jestem tą, która jest taka naiwna i głupia, wiesz? Bo jak mnie coś razi i denerwuje, to ja próbuję dociekać prawdy. I masz w tym właśnie pecha, że na taką osobę trafiłeś jak ja. A teraz się ubieraj, bo ta dziewczyna zaraz wychodzi.
No okej.
I wypierdalaj stąd.
Okej.
Raffaello. Na pierwszą randkę też mi przyniosłeś Raffaello.
Tak?
No? Niech wszyscy zobaczą, jaki jesteś.